Witajcie drodzy słuchacze w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym, gdzie P R L rozkwita w cieniu, a naród snuje marzenia o wolności. To czas dźwięku maszyn i pochodów, zapachu szarych ulic i nadziei na lepsze jutro. Zanurzmy się w tę epokę kontrastów, gdzie codzienność przenika się z marzeniami, a historia pisze się w sercach ludzi. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Na mapie muzycznych festiwali pojawia się Jarocin, symbol wolności, buntu i rocka. W tym samym roku Polska płonie strajkami na wybrzeżu, a przemysł rozkwita w Ursusie. Edward Gierek obejmuje stanowisko pierwszego sekretarza Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, przynosząc obietnicę nowego otwarcia. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim w Monachium Kazimierz Górski prowadzi polskich piłkarzy do złotego medalu olimpijskiego, a naród świętuje triumf. Rok później zdobędą oni na mundialu brązowy medal. Tymczasem na scenie Opola debiutuje Zbigniew Wodecki, czarując publiczność swym talentem. To także rok narodzin przyszłego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku na wielki ekran wchodzi ekranizacja W pustyni i w puszczy, przynosząc widzom nostalgiczne obrazy Afryki i dziecięcej przygody. Rok później, w roku siedemdziesiątym czwartym, kultura popularna rozkwita. Premierę ma między innymi Janosik, natomiast widzów elektryzuje Potop w reżyserii Jerzego Hoffmana. Film, który przypomina o losie Polski w toku dziejów. W roku siedemdziesiątym szóstym w muzyce króluje Budka Suflera, która wydaje swój pierwszy album, stając się ikoną polskiego rocka. Tymczasem także w Radomiu i Ursusie wybuchają strajki, a rosnący sprzeciw społeczny zyskuje nowe głosy. To także rok narodzin Tedego, przyszłego pioniera polskiego hip-hopu, który dekady później zrewolucjonizuje scenę muzyczną jako założyciel wytwórni Wielkie Yo i jeden z najważniejszych głosów polskiej rap kultury. Serdecznie zapraszamy do zanurzenia się w fascynującą podróż przez lata siedemdziesiąte po Polsce. Dekadę pełną kontrastów, wielkich przemian i niezapomnianych momentów. Zapraszamy do odsłuchu. Niech dźwięki historii ożyją na nowo w Twoich odbiornikach. Do usłyszenia.
Halo, Walu? Słyszysz mnie?
Co tam się stało? Za dwadzieścia minut wychodzę do domu, a jeszcze do Peweksu muszę skoczyć, po bony na kamele.
Słuchaj, jest sprawa, bo towarzysz Jojczyk na wczoraj potrzebuje teczki Stanisława Bukowskiego.
Przecież wszystkie teczki pracowników i inne trzymane są w archiwum zakładowym w piwnicy. Klucze ma pani Grażyna? Wystarczy tylko wziąć co trzeba i podrzucić do gabinetu.
No właśnie i tutaj mamy problem, moja droga, bo teczka Stanisława Bukowskiego jest niekompletna.
Co ty mówisz, Lodziu? Jak to niekompletna? Daję słowo, że jeszcze przedwczoraj miałam ją w rękach.
No nie wiem, ja tam za bardzo się nie znam, ale jak dla mnie brakuje tam kilku kart. Szczególnie rzuca się w oczy to, że nie ma pierwszej karty ze zdjęciem. Wiesz, osobiście nic mi do tego, ale to ty odpowiadasz za stan teczek, więc to będzie twój problem.
Dopiero teraz mi o tym mówisz?
Słuchaj, ja ze swojej strony jutro zamelduję towarzyszowi Jojczykowi, że zrobiłam to, co mogłam. Masz szczęście, że w ogóle zajrzałam do środka. No, wiesz, w każdym razie ja swoją pracę na dzisiaj skończyłam, a że bonów jeszcze nie dostałam, to wychodzę wcześniej na ryneczek po kartofle do pani Władzi.
Ależ Lodziu, co ja mam teraz zrobić dwadzieścia minut przed końcem pracy?
Kochana, to nie ja tutaj jestem archiwistką. Na twoim miejscu bym to załatwiła do jutra, bo towarzysz Jojczyk nie będzie za bardzo zadowolony. Ach, wiesz, jak to jest z naszymi premiami. Czasem są, a czasem ich nie ma. Do zobaczenia, Walu. Pozdrów męża.
Mhm, do zobaczenia.
A, jeszcze jedno. Teczkę wrzucę ci w kieszeń na pierwszym piętrze. Powodzenia.
Nasza archiwistka Wala, co prawda nie jedyna, która pracuje na tym stanowisku, bo jest jeszcze jej współpracownik Henryk, ma dzisiaj wolne. Po obejrzeniu niekompletnej teczki spanikowana dzwoni do Bożeny, szukając u niej wsparcia i ratunku.
Cześć Bożena, jesteś jeszcze w pracy?
Halo? Cześć, Walu, tak jeszcze jestem. Co tam się dzieje?
Słuchaj, mam ogromny problem. Towarzysz Jojczyk potrzebuje teczki osobowej, a w niej brakuje kilku stron. Wszystko spadnie na mnie, stracę premię i jak ja kupię rejstopy, których i tak nigdzie nie ma?
Kochana, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Powiedz mi tylko, co to jest za teczka?
Stanisława Bukowskiego, wiesz, tego architekta. On coś tu chyba robił w Białymstoku.
Stanisława Bukowskiego. Em, tego Bukowskiego z Rypina? Y, on nie był zamieszany tam w pracę przy Branickich? Coś kojarzę pałaców w Supraślu? O, i tych kościołów! Ojeju, ile ich było. Ten w Choroszczy, Krypnie, Goniądzu.
Bożenko, to ty nie wiesz? Stanisław Bukowski zaprojektował budynek naszego urzędu i dlatego ta teczka jest taka ważna.
No ale czekaj, czekaj. Y, po co w ogóle towarzyszowi Jojczykowi ta teczka?
Ale mnie to w ogóle nie obchodzi, Bożenko. Ja po prostu muszę ją mieć. Całą!
Hola, hola, słuchaj, nie ma co dramatyzować. W tej chwili myślę, że hmm, jedynym wyjściem Byłoby odtworzenie tych dokumentów. No ale tak, jakich informacji w ogóle ci w niej brakuje?
Zrobiłam na prędce wzór, jak wyglądały te strony. Wrzuciłam go do kieszeni obok tej wybrakowanej teczki, ale nie mam pojęcia, skąd mam wziąć niektóre informacje, na przykład o projektach budowlanych.
Hmm, złociutka, a towarzyszka Krysia Traktorek nie jest przypadkiem w posiadaniu może jakichś informacji? No, oprócz tego, że jest świetną tłumaczką, to architektura to przecież też jej konik. Poczekaj, ja zaraz do niej zadzwonię, no i coś wymyślimy.
Ojejku, Bożeno, ratujesz mi życie. Dziękuję ci bardzo, kochana.
No, dobra, dobra, nie panikuj. Zaraz do ciebie wrócę, pa pa.
Pa, pa.
Bożena zmartwiona sytuacją Wali zgodnie z obietnicą dzwoni do Krystyny. Kto jak kto, ale Krystyna nie zawaha się pomóc swojej przyjaciółce, z którą co rano wymieniają się świeżą porcją ploteczek.
Halo, Krystynko, e, powiedz mi, czy ty możesz zostać chwileczkę po pracy?
Nie, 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 nie. Ja już wychodzę.
A, szkoda. No to powiedz mi, kochana, czy ty masz może gdzieś, no masz może pod ręką informacje dotyczące projektów Stanisława Bukowskiego? E, Wala potrzebowałaby ich na teraz.
Ojej, a co się stało? Po co jej one?
No, niestety ma problem z odszukaniem niektórych kart.
Zaginęły? Może Heniek je gdzieś przyłożył?
No, nie ma teraz czasu na ich odszukanie. Zresztą Henryk jest na urlopie, no, a to jest potrzebne na wczoraj.
Ojej, a wiesz, robiłam ostatnio kolaż do technikum budowlanego. Zostało mi dużo wycinków. Wiesz, jaki ciekawy człowiek ten Bukowski? To ja ci je zostawię pod drzwiami i to sobie coś wybierzesz. Mam nadzieję, że to pomoże Wali.
No, złota z ciebie kobieta, Krysiu, dziękuję ci bardzo.
Bożenko, co tam u ciebie?
A, słuchaj, kochana, ja takie ciasto machnęłam dla mamy. Była zachwycona. Cała blaszka poszła w jeden wieczór ze śliwkami, z kruszonką. Było takie puszyste i wcale nie za słodkie.
To musisz mi koniecznie dać przepis. Albo przynieść do nas. Kochana, ja zapomniałam. Zamówiłam przez przypadek za dużo ulotek wyborczych z nazwiskiem Bukowskiego. Wychodząc, poproszę pana Mariana, żeby zostawił koło paprotki przy auli dla ciebie.
No, kochana, dziękuję ci ślicznie. E, przyniosę ci to ciasto i specjalnie dla ciebie.
Po rozmowie z Krystyną Bożenka oddzwania do Wali. Pełna nadziei, że zdobyte informacje pomogą jej koleżance.
Cześć, Waluś, kochana. Słuchaj, e, udało mi się załatwić wszystko z Krysią. E, no to czekaj, to już mamy gotowe.
Świetnie, dzięki Bogu. No to mamy już biogram załatwiony, plan jego działalności w sferze architektury i te ulotki wyborcze z Komitetu Wyborczego w Wilnie. Ale ciągle brakuje nam jego zdjęcia, a zostało dziesięć minut do końca mojej pracy, a ja muszę kupić jeszcze kamelę.
Spokojnie, spokojnie, skarbie. Nie dramatyzuj, dziesięć minut to jest kupa czasu. To się wszystko załatwi. E, słuchaj, nasz konserwator, pan Marian, e, to jest zapalony fotograf. E, ma nawet w domu ciemnię. Nie pytaj mnie, skąd to wiem.
On coś często jakieś odbitki robi z negatywów, a skoro Krysia ma ten swój kolaż, no to może porobi trochę odbitek Bukowskiego.
Bożenko, ale wiesz, on jest trochę specyficzny i najlepiej by było może dać mu coś w zamian.
No słuchaj, słuchaj, e, powiedz mu tak. Powiedz, żeby pomógł ci bez gadania, e, a w zamian dostanie ciasto prosto z moich rąk.
Bożenko, uwielbiam cię! Właściwie ten zakład bez ciebie by upadł.
<laughs> Słyszę to z dwadzieścia razy dziennie. No nic, kochana, zaraz to załatwię.
Wala, czująca, że to już koniec jej dzisiejszych problemów, schodzi do portierni, gdzie siedzi pan Marian, nasz konserwator. Niestety jego mina nie wróży nic dobrego. Zresztą nigdy nic nie wróży.
Dzień dobry, panie Marianie.
Bry.
Bo panie Marianie, tak pomyślałam, że może ma pan zdjęcie Stanisława Bukowskiego. Takie, no wie pan, portretowe, takie z twarzą.
No nie wiem. Może mam. Może nie mam. To nie są tanie rzeczy.
No ale wie pan, to dla dobra ogółu jest. Trzeba dać coś od siebie.
Całe życie pracuję dla dobra ogółu.
No ale wie pan, tu wszyscy bardzo ciężko pracują. Ja jeszcze chwila i zostanę po godzinach. Każdy się poświęca.
Roboty tyle co włosów na głowie, a co ja będę z tego miał?
Moją wdzięczność?
A to dziękuję.
Towarzysze i towarzyszki. Niestety nie zawsze wszystko układa się po naszej myśli, a praca z ludźmi to najtrudniejsze zadanie, z jakim przychodzi nam się mierzyć każdego dnia. Niektórzy ludzie są czasem aż nazbyt przewidywalni. Pani Bożenie udało się nakłonić pana Mariana, aby w ramach czynu społecznego przygotował fotografię do kart pana Bukowskiego. Koniec końców Wali udało się skompletować zaginione karty teczki osobowej, więc mogła odetchnąć z ulgą, że jej premia jest jak na razie bezpieczna, a gniew kadrowego Jojczyka jej nie dosięgnie. Po pracy udało jej się nawet kupić papierosy, które chodziły za nią cały dzień. Jednak nasi bohaterowie jeszcze nie byli świadomi, że to dopiero początek ich perypetii w domu partii.